Spędźcie ze mną dzień w stajni. Dzisiaj kolejny samotny vlog i zaczęłam od zrobienia jedzenia Florce. I jak chcecie foodbook, no to napiszcie jedzenie na dole w komentarzu i może coś zrobię. No, w ogóle zobaczcie ten syf. Nie wiem, kiedy my dopuściłyśmy do takiego stanu paki. Potem poszłam siwemu dać pół miarki paszy z sieczką, żeby sobie troszkę zjadł, był bardzo szczęśliwy. Potem poszłam do Florki, trochę ją przeczyściłam, nie jakoś super dokładnie, ale przeczyściłam i zabrałam ją na lonżę, na halterze. I zapomniałam zamknąć bramę. Ale najpierw poszliśmy szukać kantara, który znalazł ktoś inny i zaniósł do stajni w ogóle. No i wzięłam ją na lonżę, trochę sobie pobiegała, dosłownie trochę.
Ania, ona wcale nie ucieka. Chodź. Wcale i w ogóle nie ucieka. Wcale.
Tak, nie zamknęłam bramy i Florka wróciła do stajni. Galopem, szybkim, bez energii. Tak, ale to Florka. Wróciłam z nią potem i zrobiłam jej nóżki tak jak zawsze. A jak chodzi właśnie o jej ucieczkę, no to później ją wzięłam z powrotem, żeby nie było, że może sobie uciekać, ale wróciłyśmy w sumie do stajni już później. No i skończyłam z Florką, posprzątałam trochę i wzięłam się za siwego. Siwy, tak, on musi sobie dojść na spokojnie. Patrzcie na to oko, <laughs> jest mega śmieszne. Tak. I wyczyściłam go, zobaczcie, jaki on jest brudny. Nie dość, że siwy, to jeszcze miał jakieś błoto w grzywie. No i wzięłam go na lonżek w innym miejscu niż Florkę, trochę bliżej stajni, bo on jest dużo grzeczniejszy na lonży niż Florka. No i zaczęłam w sumie go lonżować, nawet zobaczcie, nagrałam galop. U Florki to jest raczej niewykonalne, a u siwego to na luzie, bo on sam galopuje. No i wzięłam go z powrotem, ta grzywa mnie dobija, strasznie. Później jak wróciliśmy do stajni, no to dałam Florce ten meszyk, który robiłam na początku, w ogóle tak szczur na kolegę, bo za kratami jej ukradnie. No i wzięłam się za siwego i po prostu umyłam mu ten ogon szmatkami z ciepłą wodą, ogon i grzywę też, bo ogon był w podobnym stanie co grzywa, ale myślę, że nawet całkiem spoko mi to wyszło i zobaczcie właśnie, to jest mokry. No i w sumie posprzątałam i poszłam do domu.